Żyjemy z granicy. Nie możemy ignorować tego, czego granica od nas potrzebuje.
Narkotyki?
Po sowieckiej stronie to jest najbardziej chodliwy towar.
Dawaj! Zajeżdżaj!
Przetrwaliśmy tylko dlatego, że trzymaliśmy się zasad.
Bez меня тебя нет.
Убейте ее! Убейте ее!
Kto tam?
Zamknij się.
Raz. Proszę się uśmiechnąć. Dwa. Trzy.
Co to coś robi w moim banku?
Słucham.
Coś mi się widzi, że tu chodzi o moją córkę. O!
Chemik zniknął. Cały towar przepadł.
Narkotyki Lewenfiszów.
Muszę panów ze sobą zabrać. Inspektor Kochaj, Wydział Wewnętrzny Policji. Kto mógł chcieć zabić?
Nasza rodzina docenia waszą pracę, ale czasy się zmieniły i wymagają od was nowych poświęceń.
Porwał ją do Sowietów.
Nienawidzę cię, pękarcie!
To jest jakaś jedna wielka dziura w niebie!
Wszyscy na ziemię!
I co? I tak chcesz przez całe życie? Na pochybel tym rasistom.
Czy mogło być następnym razem w gotówce?
Na wieki wieków. Nie.